Eee, teraz tak, żeby odpalić Residenta demo, muszę zrobić starą sztuczkę. Ciekawe, znaczy, no, widać, że tu dużo osób tu zgłasza ten, zgłasza ten problem, więc zakładam, że pełna wersja będzie poprawiona. Udokumentujmy w takim razie to w ten sposób. Odpalam demo. Nie będzie ray tracingu jedynie. Żałuję z tego powodu, bo wydaje się fajny. Bo wydaje się na odbiciach akurat są jakieś rzeczki i inne kupy. A, może, sorry, już powinno się wgrać, ale wgrałem dziwne kody, których nie powinienem wgrywać. Kompatybilność rzędu obojętna. Eee, tak, tak. Roberts nie działa, nie? Nie było żadnego tego hotfixu do tego, do serwerów. No. Okej. Okej, to jest gra, w którą się gra. I zakładam, że potrzeba... Tylko teraz tak. Mam nadzieję, że dźwięk się ogarnie. Chyba jest jakieś tam świerszcze z tyłka. Okej, dzień dobry. Spróbujemy nagrać coś z dema Residenta. Nie mogę pokazać opcji, bo gra się w dziwny sposób buguje na niektórych dystrybucjach. Jakiś dziwny błąd, że wywala jest w okienku, kiedy się właśnie próbuje grzebać w opcjach. Zobaczymy, czy to się tutaj zachowa, czy nie. Wszystko jest na ultra, opcje mi się bardzo podobają.
September thirtieth, nineteen ninety-eight. It's a day I'll never forget. The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella.
Nie ma polskiej wersji w żadnej postaci.
Somehow I made it out, but too many others weren't so lucky.
I was asked later to join a top-secret government program. Not that I had a choice. The training, punishing missions, nearly killed me. But at least I kept my mind off everything. If I could just forget what happened that night. The pain, even for a second. This time, it can be different. It has to.
Jest prerenderowane. Cwaniacy się zdradzili, że dużo scenek jest prerenderowanych w tej grze niestety. Mm, tak, Japończycy totalnie Polaków nienawidzą. Za to lubią ruskich. Więc fajnie. Paradoksalnie, bo oni tam się kłócą jakieś wyspy i tak dalej, ale no. Więc tak, nie ma ray tracingu, a szkoda, bo to błoto tu jest bardzo fajne. I bym sobie zobaczył swoje odbicie w błocie jak w życiu, no ale ten. A oprócz tego, oprócz tego dziwnego buga z okienkami, przez co nie mogłem pokazać procesu odpalania, chodzi bardzo dobrze i to jest tyle, co grałem, tak? Pójdziemy dzisiaj w prawo może dla odmiany. Na początek chyba nie mamy nic. Jest tak, wybór w lewo albo w prawo. A, trudny. Więc las jest, las jest dużo bardziej mroczny. W oryginale był...
How far could he have gone?
W oryginale był jakiś taki jesienny. Straszny, kurde. Hmm. Ciekawe. Oho. Bez jaj. Baba? Okej. Okay. No tyle. <laughs> Tak, widzimy, dobra. Okay. Tak, jak wrócimy, to co się będą działy? Dziwne rzeczy. Że ray tracing jest zbugowany, tak mnie nie odpala. Ech, dobra, szkoda. Chyba będę musiał przejść sobie sam to demo. Czy był Resident Evil cztery? Eee, był. Sprawdzaliśmy, wrócili, to był, mamy Residenta w domu. Mamy czwórkę V R nie remakeowaną. Tutaj jakby co w tym demie zdechłem. Ono cały czas... Czekaj, jak tam jest moment. Pokaż właściwości, kompatybilność, kody wyłączone. Bez streamu działa niestety. Ze streamem jest problem.
W sensie odpala się w oknie i to widzę, ludzie raportują. Podejrzewam, że jak gruby się przebudzi, to naprawi. Eee, pewnie jest jakiś gdzieś przecinek źle. O! Tego nie było. Jakie słodkie. How cute and adorable. Tak walczy. Jest jak walczy. Moment. A? Patrz, jak ten rezydent walczy. Myśli, że jest w oknie. W sumie... Zobaczmy. Czy da się odpalić Gothica na Questie? Nie wiem. Nie, nie, nie. Z Gothica ja widziałem, jak znajomi grali. Ta gra ma już parę lat, nie jest parę lat temu. Mi wtedy nie ruszał. Capcom przedstawia.
September thirtieth.
Tak, tak, tak. dwadzieścia cztery klatki. Normalnie chodzi w stu coś. Ale sprawdzamy, jestem ciekaw po prostu. Ostatnio się zwiesiło tutaj.
How far could he have gone?
Tu jest zwierzątko, nie jest istotne, tak? Nic się nie przejmuj, Leonku.
Ugh.
Ładna grafika jest. Jest kucanie w grach. Hmm. Kto tak żyje? Strasznie jest przytulnie w środku. Czemu jest pasek? Bo jest bieda. Nie ma ray tracingu, właśnie jest jakiś fundamentalny problem, jak odpalam razem z zduplikowanym ekranem. Du- Jest jak tu przyjemnie, nie?
Anyone home?
Jak tu miło. Dynamiczne oświetlenie, dynamiczne obiekty. Najgorsze, że oczywiście PlayStation dostaje wersję V R-ową. I zakładam, że będzie mega. Ciekawe. Sound jest ok. Strasznie przyjemny. Tylko w sumie... A wiem, co nie pasuje. Okien nie ma. Ty. Dom bez okien. A nie, są, tylko są zabite dechami. No spoko. Tak też się mieszka. Moment. Stąd przyszliśmy. Tak. I tu mówię, że dom bez okien. Ale idę teraz tu. Okej.
Zgubiłem się już. Nie miałem tego problemu, jak grałem sam, no ale... Nie, dobra, stąd przyszliśmy, tak? Bo tu byliśmy i mówię, że łatek tu... Dobra, stamtąd przyszliśmy. Dobra, i teraz tu mieliśmy wejść. I tutaj jest plot twist. Tutaj są zamknięte drzwi. A? Po co to jest wersja V R? No właśnie nie będziemy w stanie ograć wersji V R, bo jest tylko na PlayStation pięć albo sześć. Dużo zmienili. Jezu, to jest przecież Rafał Wilczur.
Uh, sorry to barge in like this. Busco a un policía. Vino aquí?
Jak wypuścić P S pięć z V R-em? A, ciekawy temat, Crux. Nikt nie ma ani P R-u, V R-u, ani P S pięć niestety. Ty masz Crux? O kurde. Nie, bałbym się, żebym... Bałbym się, że zepsuję. Tak, będę szczery.
This is not good.
W oryginale mówisz, że to nie jest zombie. Tak, ładnie.
Man, that stinks.
Jest dobra polska wersja w tej grze, w sensie, że z Polski już po kolonizacji. Czy będzie polska wersja? Oczywiście, że tak. Przecież nie wypuściliby w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku bez polskiej wersji, prawda? Prawda? Nie, no nie będzie, no wiadomo, że ten... Chińczycy wolą ruskim wydać. Pa, jakie oświetlenie dynamiczne, a? Custom engine i można zrobić.
Czemu się obraził na Polaków? Dobre pytanie. Może dlatego, że nie byliśmy sojusznikami w drugiej wojnie? Do końca, to ciężko by się tam się działo. Za papieża, za Chopina się obrazili? Czego nie żyje policjant?
I read you. What's your situation?
Że przeze mnie to jest, bo nazywałem Japończyków Chińczykami. Dobre pytanie.
The hell's going on?
Ha, co tu się stało? Ucieknij z chatki. Prawym się szykuje broń, lewym się trzeba, jak profesjonalna pozycja. Aha.
What was that?
Kto to? Ciekawe, kto mieszka. Ty, sznur jest przygotowany, jak miło.
No fucking way.
Nie wiem, którym się atakuje nożem, niestety, żeby ich...
This just keeps getting worse.
Slash. E, dobra, easy. Wtedy miałem trzech tutaj, jak odpaliłem jakiś tryb e, lepszy. Nie wiem, czy mu heady jest sens strzelać, skoro... Ty coś mu... A ciekawe. W oryginale był strzał i poprawie... Gdyby było więcej klatek, oczywiście byłoby wygodniej, ale... Jeszcze było kopnięcie magiczne. Aha. <laughs> Ty oddajcie amunicję. Że skopa. Nie mam pojęcia, jak się tutaj cokolwiek robi. Pierwszy raz w to gram. Tak daleko nie doszedłem. Jak grałem sam, to odpaliłem tryb... Nie co. Wygląda jak Ridge Forrester.
Bruce, this is Condor One.
Hunnigan here, what's your sit rep?
The president's daughter, Baby Eagle.
Takie ujęcia, kurde.
It's likely she's in this village.
Our intel was correct then. Well done.
Need a location on a nearby lake. She may have been taken there.
Copy that. I'll see what I can find.
Hurry up. Something's happened to the people here. My escorts are... Gotta go.
Było w takim filmie, co gość z rodziną pojechał na wakacje.
Talk later. I'll let myself out.
Łysy jest najgorszy właśnie. Czy oglądałem wszystkie sezony na sukces? Nie. Jako dziecko wiedziałem, jak to ludzie oglądają. Myślałem, że są... Wtedy zacząłem wątpić w świat dorosłych. Głowa do jeziora. Dobrze, że nie potrzebujemy angielskiej wersji, wszystko rozumiemy. Musimy znaleźć głowę, tak? I dać ją do jeziora. Ciekawe, czy jest scena z wilkiem. Najważniejsza scena w grze. Bez tego szczerze nie będę grał. Jezu Chryste. Okej, mamy ten. Jest mapa. Ty, mapa jest jak w oryginale, z tego co widzę nawet. Kurde, niesamowite. Ten sam bezsensowny labirynt pomieszczeń. Jakaś maszyna do pisania, ciekawe po co to jest. Nie działa jak zawsze, wiadomo po co. Gunpowder. Czyli proszek z pocisków. No. To remake czy remaster? Remake. Wszystko jest takie samo. Ptaszki tam są. Ciekawe, czy skradanie ma jakieś znaczenie. Ty! Nie można pomóc zwierzątku. Nie, dobra. Nie będziemy grać w to chyba. To jest deal breaker w tym momencie. Można było pomóc w oryginale tutaj. Japończycy są głupi, oni wszystko zjedzą. Wszystko co tak. Oni się pewnie cieszą z tych robaków, nie to co Polacy.
Żeby złożyć puzzle. Jakie puzzle? Te? Są dobrze ułożone moim zdaniem. Ten nóż jest faktycznie... Nóż się tępi, niesamowite. Co? A, dobra. <laughs> Tak, robaki na mąkę, żeby zjeść. To z jakieś... W Hiszpanii są takie samochody, kiedykolwiek były? No nie właśnie, to właśnie Japończycy nie rozumieją tego. Chociaż może jakiś, kurde, ultra stary... Co to mogło być, kurde? To jest amerykański pick-up. Czyli jest ten... Boże. Sorry. Czekaj, bo coś tam... Co ty robisz? Pesetas. Okej. Czemu żyją po strzale w głowie? Oni byli czymś karmieni, tak? To jest kolejny dowód naukowy, nie potrzebujesz mózgu, żeby żyć. Tak, jak masz jakiś tam ten... Co teraz? Nie.
Damn it.
Muszę popsikać, bo coś ten... Jezu, można odzyskiwać zdrowie w tej grze, to jest niesamowity raj. Popsikaj. Aha, no i tyle, nie ma animacji nawet. Trochę bieda, no ale co zrobisz? I trochę jest ciasno w oryginale, było bardziej przestronnie. Trawa mi zasłania. Sorry, mam mało <laughs> klatek i... O, ja wyciągnąłem mu. Czy on miał jarmułkę na głowie? Flash grenade, ciekawe. Niesamowite, jakieś zioła zbieramy. Za to policja może nas aresztować.
Tak? Nie, taką, mam taką fryzurę, przepraszam. Okej, sorry. O. Ty czekaj. <laughs> Co to jest? Zabandażowane jakieś kukły. Spadła jedna, śmieszne. Kościół jest, strzelnica też jest. Co to znaczy? Moment. Aha! Wow. Krzyż dla Goro jest, to ma ten... A kurde. Ajajaj, czekaj, pomożemy mu. Hej, zostawcie go! Słyszysz? A nie. Jest tam zbyt mało klatek, żeby ich tutaj napierdzielić wszystkim na tej wiosce. Potajemnie, jak w Harrym Potterze, tego się nauczyłem. Aha. Spokojnie. Taktycznie mam pistolet, mają jakieś siekierki. No, było mele, właśnie. Chciałem to mele uskutecznić. Jak kobieta mnie uderzyła. Pieniądze, tak? Za pieniądze im zapłacimy. Zapłacimy. Sorry, przeładowuję. Okej.
Next.
Pobili mnie. No nic, poczekamy, aż trochę to usprawnią. Czy jak coś działa bardzo dobrze, tylko nie wiem czemu, kiedy są e, dwa ekrany włączone, tak jak teraz mam duplikowane, spadają klatki. E, to jest patologiczne. Tak chodzi bardzo spoko. Jedyne, czego nie mogłem odpalić, to jest e, ray tracing. Tak? I gra w ogóle nie pozwala zmienić nic w opcjach. Strasznie ciekawe. Oho, Boże, oszukałem psa, że wychodzę, że wyszedłem. Kurde, teraz muszę powiedzieć, że już idę. Ajajaj, dobra. E, to ten. Inna gra na Re-Engine. Tak, inne działają. Sprawdzaliśmy. Że pełny ekran. Właśnie nie chcę, to jest problem. Działa, działa bardzo dobrze, tylko jak jest zduplikowany ekran, dzieją się cuda. Dobra, jutro się widzimy, plany są. Sprawdzimy oryginalnego Residenta i tak dalej. A tak to pozdrawiam i miłego i ta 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 ta.